Cześć widzowie, a dziś zajrzymy sobie do najnowszej gazetki Kauflandu i zobaczymy, jakie narzędzia Parkside będziemy mogli zakupić, no bo myślę, że zanim wyruszymy na łowy do sklepu, to warto wiedzieć, czy jest na co polować. No i startujemy, jak widzicie, odkurzaczem piorącym z Parkside'a za 299 zł. Mamy tu, jak widzicie, gwiazdkę, no i informacja, że artykuł może zostać wyprzedany w pierwszych dniach obowiązywania oferty ze względu na ograniczone zapasy. Ciekawe, że w pierwszych dniach oferty, myślałem, że raczej minutach. W każdym razie pojemność zbiornika na wodę 4 litry, wydajność spryskiwania litr na minutę, ciśnienie 2 bary, długość węża ssącego 2 metry, długość przewodu sieciowego 7,5 metra, różne końcówki, akcesoria, no i tak oto ten odkurzacz się prezentuje, a poniżej mamy podwójną szlifierkę z Parkside'a, którą również mamy dalej, więc do niej sobie teraz przekartkujmy. No i tu mamy tą podwójną szlifierkę za 139 zł i 90 groszy, tyle tylko, że to jest cena dla posiadaczy karty Kaufland Card, bo cena bez karty 10 zł więcej, 149,90. No i uziarnienie ściernic 36,80, prędkość obrotowa 23 metry na sekundę, długość kabla sieciowego 2 metry, ściernice wymieniane bez użycia narzędzi, dwie ściernice do szlifowania, zgrubnego i precyzyjnego, moc przyłączeniowa 200 W. No i tak oto ta podwójna szlifierka się prezentuje, a poniżej mamy akumulatorową wkrętarkę 4-woltową bez zasilacza, 5 bitów wkrętakowych, jeden wkrętak, jeden kabel ładujący USB-C, no i cena 49,99. Również mamy tą gwiazdkę, tutaj widzicie kabel, mamy bity, no i tak oto ta wkrętarka się prezentuje. Następnie wciągnik łańcuchowy, coś czego jeszcze nie widziałem od czasu, jak przeglądam te gazetki z Parkside'a. Nośność maksymalna 1000 kg, czyli 1 tona, łatwe podnoszenie i opuszczenie ciężaru, zintegrowany system hamulca, obrotowy hak do zawieszania ładunku z zabezpieczającym uchwytem. No i tu również musimy mieć kartę Kaufland Card, żeby zakupić ten wciągnik za 199 zł i 90 groszy. Jeżeli ktoś nie ma karty, może ten wciągnik zakupić za 249,90, czyli 5 dyszek więcej. No i tu prezentacja, jak wciągana jest paleta z jakąś skrzynią. A poniżej coś, co myślę każdy majsterkowicz powinien mieć w swoich narzędziach. Narzędzie wielofunkcyjne do piłowania, przecinania, zeskrobywania i szlifowania. Prędkość obrotowa na biegu jałowym 22 000 obrotów na minutę, a kąt oscylacji to 3 stopnie. Cena 99,99, moc 250 W. I naprawdę te narzędzie czasami potrafi <laughs> uratować sytuację przy niejednym majsterkowaniu, szczególnie w moim przypadku, gdy nie mamy za bardzo czasami dojścia, żeby gdzieś podejść na przykład kątówką. Dalej mamy urządzenie do ostrzenia, szybkie i proste ostrzenie ostrzy wierteł, dłut, przeźroczysta osłona przed iskrami, bezstopniowo ustawiany kąt szlifowania, praktyczne uchwyty nasadek, kąt szlifowania od 15 do 50 stopni, stopa z otworami, do montażu na stole roboczym, cena 70 zł bez grosika. No i tak oto ta ostrzałka się prezentuje. Tutaj już mała informacja, co będzie na kanale, bo taką ostrzałkę już zdążyłem zakupić, więc ona też za jakiś czas na kanale się pojawi.
Poniżej mamy zestaw gwintowników i nażynek za 49 zł i 99 groszy. No i spójrzcie tylko, że wszędzie mamy tą gwiazdkę informującą, że może się ten towar wyprzedać szybciej niż czas obowiązywania oferty. Następnie szczotki druciane 15 zł bez grosika. Zestaw akcesoriów drobnych, różne rodzaje. Widzę, że mamy tu cybanty, nakrętki, nakrętki chyba z teflonem za 9,99 i poniżej tarcze do cięcia metalu lub stali nierdzewnej 6 sztuk za 13,99. No i na górze zostały nam precyzyjne szczypce mechaniczne, uchwyty z wewnętrzną sprężyną, uchwyt dwukomponentowy, szczypce szpiczaste, długość 150 mm, obcinaki boczne, długość 110 mm, kombinerki 120 mm i szczypce półokrągłe 125 mm, 4 elementy, a cena to 19,99. Przechodzimy na kolejną stronę. Reflektor LED z funkcją powerbanka, akumulator litowo-jonowy 3,7 V, 5 Ah. Powerbank natomiast o pojemności użytkowej, jak widzicie, 1700 mAh, strumień świetlny 2 razy 500 lumenów, moc 2 razy 5 W, czas świecenia. Coś, co mi się wydaje, że naprawdę jest bardzo istotną informacją. Około 3 godzin, gdy mamy włączone oba reflektory, a 5 godzin, gdy mamy ten reflektor włączony tylko jeden, cena 59,99. Poniżej zestaw uchwytów lub magnesów spawalniczych, różne rodzaje za 14,99. Wracamy tu na górę, na prawą stronę, szczypce do nitowania nitonakrętek, czyli to samo chyba co ostatnio było w Lidlu, w tej gazetce, która się dopiero pojawi, 119,99. Piła kabłąkowa lub zestaw z mini piłą kabłąkową do metalu drewna, skrzynka uciosowa do skręcania listew, profili i rur, beznarzędziowa wymiana brzeszczotu i regulowane naprężenie 14,99, a poniżej zestaw pasków magnetycznych, całkiem spoko sprawa, jak widzicie trzy elementy. Jeżeli nie ma ktoś jakichś specjalnych uchwytów, można sobie tylko pyk, przyczepiamy i zawsze mamy te narzędzia na magnesie. Szybki demontaż, szybki montaż, no i taka szyna 19,99. No a poniżej, jak widzicie, zestaw do układania i przechowywania, dwie takie tablice ścienne z różnymi pojemnikami za 59 zł 90 groszy. No i w zestawie mamy 32 elementy. Przechodzimy na kolejną stronę, no a mamy tutaj wiertarkę udarową, moc 500 W, no to wydaje mi się jednak do jakichś lżejszych prac. Długość przewodu 2 metry, cena 79,99, liczba uderzeń maksymalnie 49 tysięcy na minutę, moment obrotowy maksymalny 13 Nm, maksymalna średnica wiercenia 25 mm w drewnie i 13 mm w betonie, ale gdyby ktoś potrzebował wiertarkę do lekkich prac, myślę, że ta będzie akurat odpowiednim wyborem. Poniżej mamy zestaw kluczy hydraulicznych, 3 elementy lub klucz do rur 560 mm typ S za 39,99. No i tu mamy właśnie te trzy klucze lub ten jeden, który tu mamy na samym dole.
Na dole skrzynka narzędziowa, pojemność maksymalna 6 litrów, nośność maksymalna 10 kg z uchwytem na kłódkę, stabilnymi uchwytami do przenoszenia, duży schowek do przechowywania i transportu narzędzi za 34,99. No i powiem Wam, że zastanawiam się, czy to jest skrzynka, jakby to powiedzieć, plastikowa, czy ona raczej będzie jakaś metalowa. 35 zł, no raczej chyba plastikowa, ale jeżeli ktoś wie, dajcie znać, bo jakoś do tej pory się z taką skrzynką dokładnie nie spotkałem. Następnie mamy tutaj, jak widzicie, zestaw łomów, dwie sztuki, 60 cm, 90 cm za 59,99, a obok zestaw dźwigni montażowych, 4 elementy z utwardzonej stali, dwa komponentowe uchwyty z osłoną o różnych długościach 20 cm, 30, 45 i 60, no i również 59,99. Poniżej mamy zestaw kluczy nasadowych w pojemniku do przechowywania z uchwytem do przenoszenia, przedłużka uchylna. Nie szukam, czy jest tu jakaś informacja, ile tutaj jest elementów, no ale o 61 elementów i powiem Wam, że to jest dosyć fajny taki, myślę, zestaw startowy. Mamy grzechotkę, różnego rodzaju bity, nasadkę za 79,99, więc wydaje mi się, że ta oferta tutaj naprawdę jest bardzo dobra. Myślę, że warto na tym zawiesić oko, bo dostajemy za niewielkie pieniążki naprawdę całkiem sporo akcesoriów tutaj właśnie do jakiegoś drobnego majsterkowania. Dalej mamy, jak widzicie, młotki, różne rodzaje, cena 14,99. No a obok mamy skarpety robocze w rozmiarach od 39 do 46. Przy zakupie dwóch par jedna para wychodzi za 5 zł, no i musimy za takie dwie pary zapłacić 9,99. Poniżej kowadło kowalskie z młotem, dwie wersje do wyboru, 3-kilogramowa oraz 10-kilogramowa za 99 zł i 99 groszy. I zastanawiam się, czy to przypadkiem nie jest komplet, ale chyba tak, bo mamy jeden młot i dwa kowadła 10-kilowe i 3-kilogramowe. No i to chyba będzie cena właśnie za taki zestaw. No i ten przegląd kończymy reflektorem roboczym, moc 2,5 tysiąca W, strumień świetlny lampy 4,5 tysiąca lumenów, temperatura barwy 6,5 tysiąca kelwinów, zimna biel, długość przewodu sieciowego 3 metry, klasa szczelności obudowy IP54, moduł LED bez możliwości przyciemniania i wymiany, no a cena za taki reflektor roboczy 119,90. I jestem ciekaw, jak on w rzeczywistości mocno świeci i jakie mocne światło daje. No i tak prezentuje się oferta Parkside'a w sklepach Kaufland od czwartku 13 lutego. Piszcie, czy coś wpadło Wam w oko, a w tym filmie to wszystko. Dzięki, na razie.